Kochanie, doszliśmy z twoim ojcem do wniosku, że musimy się rozwieść.
Co?
Wiem, że jesteś zaskoczona, ale uwierz nam, to przemyślana decyzja. Po prostu nie możemy dłużej być ze sobą.
Chcieliśmy poczekać do twojej osiemnastki, ale okazało się, że...
Że nie możemy dłużej tego ciągnąć i udawać, że wszystko gra. Zbyt wiele nas dzieli.
Nie zauważyłam.
Akurat. Nieraz słyszałaś nasze kłótnie. Nie moja wina, że ludzie są nieodpowiedzialni. Musiałam zostać dłużej, żeby jutro firma mogła normalnie funkcjonować.
Już trzeci raz odwoływałem kolację u Maxa. Ola była rozczarowana, bo przygotowała jakieś ekstra żarcie. Nigdy więcej nas nie zaproszę.
Może i dobrze, skoro nie potrafią zrozumieć, że takie sytuacje się zdarzają.
A gdyby chodziło o twoich znajomych, stanęłabyś na głowie, żeby być na czas. Ale nie, bo to był mój kumpel. Miałaś to gdzieś. Przez ciebie wyszedłem na idiotę.
Jak zwykle myślisz tylko o sobie. Ja się nie obijałam, Bartek, tylko ciężko harowałam. Ktoś w tej rodzinie musi.
Teraz, śpiewka, ja też pracuję, ale oddzielam życie prywatne od zawodowego.
Nie rozśmieszaj mnie. Co to za praca w urzędzie? O 16 w domu, zero stresów, zero odpowiedzialności. W dodatku za śmieszne pieniądze. Gówno wiesz, co to jest prawdziwa praca i co to jest prawdziwe życie. A ty co tak stoisz? Boso, przeziębisz się.
No i co z tego, że się kłócicie? Rodzice moich koleżanek też się kłócą i jakoś od razu nie myślą o rozwodzie.
Widocznie widzą dla siebie jakąś szansę. My już nie. Dlatego musimy się rozstać.
A ja? Co ze mną?
Ale zawsze będziesz naszą córką. Rozwód w tej sprawie niczego nie zmieni.
No ale ja nie chcę! Rozumiecie? Też jestem w tej rodzinie i mam prawo do własnego zdania. I się nie zgadzam. Rozwód? Tylko nie to. Przecież przysięgali sobie, że będą ze sobą do końca życia. Co to w ogóle znaczy, że zbyt dużo ich dzieli? Że nie widzą dla siebie wspólnej szansy? Co to w ogóle za banały?